Tak, rzeczywiście, kiedy wiedziałam, że stanę tutaj dzisiaj przed wami, to też pomyślałam o tym, że od początku parafii, istnienia tej społeczności, tej wspólnoty, jesteście blisko życia konsekrowanego i spotkaliście w swoim życiu bardzo wiele sióstr, tych z naszej wspólnoty, sióstr szensztackich, pewnie na drogach swojego życia też z innych wspólnot, i żeńskich, i męskich. I doskonale wiecie, jak wygląda życie konsekrowane, przynajmniej z boku patrząc. Jesteśmy też z wieloma z was bardzo blisko. Wielu z was wspiera nas bardzo. Jesteśmy też zaprzyjaźnieni, zżyci. No te nasze więzi są też różne, ale myślę, że jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Jakoś tak przez to, że nasza parafia nie jest też duża i że to wasze oko i wasze serce jest też bardzo blisko każdej z nas i na przestrzeni tych 30 lat przy wielu siostrach byliście całym sercem. Ale przez to, że właśnie jesteśmy blisko życia konsekrowanego, jesteście blisko, to być może nie zastanawialiśmy się nigdy nad tym, po co w ogóle życie konsekrowane, po co w ogóle siostry są, po co Pan Bóg w ogóle wzywa takie osoby, czy też mężczyzn, czy kobiety do takiego właśnie życia. I myślę, że przynajmniej ja, myślę, że też moje współsiostry często się też spotykają, bo i w naszych rodzinach też jest dużo rozmów na takie tematy, bo na początku, kiedy wybierałyśmy tę drogę, to tych rozmów było pewnie dużo więcej. Że kiedy rozmawia się o życiu konsekrowanym, o wyborze takiego życia, to często kojarzy się to życie z jakąś rezygnacją, z brakiem czegoś. Bardziej wymienia się jakby ofiary, które musimy ponieść i jakoś tak koncentrujemy się bardziej na tym. Ja pamiętam jeden z moich takich pierwszych urlopów wśród rodziny. Pojechałam odwiedzić taką moją starszą ciocię, której relacja z mężem nie bardzo się układała i ona mi powiedziała tak: jak to dobrze, że ty nie wyszłaś za mąż. Jak ty masz teraz dobrze. Takie dwa zdania mi powiedziała i ja byłam bardzo młodziutką siostrą i w sercu moim, we wnętrzu była taka ogromna niezgoda na to, co ona powiedziała. Ale nie bardzo umiałam się wtedy obronić. Jakoś brakowało mi takiego, oczywiście, że mogłam i zaprzeczyłam z całą pewnością, ale nie umiałam jej nic więcej wytłumaczyć, że to tak w ogóle nie jest. I dopiero z czasem zrozumiałam, że rezygnacja nigdy nie jest powołaniem. Że wybór drogi życia takiej poświęconej Panu Bogu nie rodzi się z rezygnacji, chociaż przynosi pewną rezygnację.
Nasze wybory wszystkie w ogóle dokonują się albo z jakiejś pełni, albo z jakiegoś braku. Też tak może być. Kiedy dokonuje się z braku, no to zazwyczaj jest to chowaniem się za jakimś lękiem, jest to wybór z lęku wtedy, albo z jakiejś bezradności, z jakiejś niemocy, z jakiejś wygody. Nasz wybór nie może się rodzić z braku kandydata na męża. Gdyby tak było, to takie powołanie na pewno się nie ostoi, bo ono nie jest prawdziwe. Ono na pewno jakby rozpadnie się, ono nie przetrwa próby czasu. A jeśli miałoby się rodzić z lęku przed czymś, przed życiem, przed trudami życia, to niemożliwe, bo wybór takiego życia, jaki my wybrałyśmy, wymaga bardzo dużo odwagi. Począwszy od podjęcia tej pierwszej decyzji, to tam trzeba było naprawdę dużo siły i dużo odwagi. I tak nawet mi się czasami chyba wydaje, że więcej potrzeba odwagi, by powiedzieć w domu: mamo, ja chcę zostać siostrą zakonną, niż powiedzieć w domu: mamo, ja chcę wyjść za mąż. Chyba czujemy, że różnica tych dwóch zdań na pewno jest inna i gdybyście wy usłyszeli w swoim domu te dwa zdania, to chyba ta reakcja serca też byłaby zupełnie inna. Każde powołanie musi się dokonać z wyboru z pełni. Musimy wybrać z pełni, z zachwytu. Wielu z was wybiera kogoś na drogę życia, bo powołaniem nas wszystkich jest miłość. Każdy, ten, kto żeni się, wychodzi za mąż, wybiera z miłości. Ten, kto idzie drogą życia konsekrowanego, też wybiera z miłości. Ten, kto zostaje sam, też musi w swoim życiu wybrać miłość, bo my musimy być do ludzi, każdy, w serce każdego człowieka wpisana jest miłość, jest pragnienie dzielenia się dobrem i pięknem swojego serca, wiarą, tym, co najlepsze z drugim człowiekiem. Nie ma takiego wyboru, które można by nazwać powołaniem i jest zamknięciem się dla siebie samego. Druga rzecz. Czasami mówi się o nas, że i takie pragnienie w sercu mamy i o to się też modlimy, że powołania rodzą się w rodzinach, w których wiara jest czymś bardzo mocnym, czymś mocno obecnym.
A ja chciałam powiedzieć, że my jesteśmy z różnych rodzin. Jesteśmy z tych rodzin bardzo bogobojnych, pełnych wiary, ale jesteśmy też z takich rodzin, gdzie wiary żywej nie było, była bardzo tradycyjna. Jesteśmy z rodzin, gdzie nie było pełnej rodziny, gdzie nie było ojca albo nie było matki. Jesteśmy z rodzin, gdzie jakaś choroba bardzo obciążyła życie rodzinne. Jesteśmy z rodzin, gdzie czasami jest uzależnienie, jakiś dramat się wydarzył. I Pan Bóg rzeczywiście wybiera sobie, nie wiadomo dlaczego, z pragnienia swojego serca wybiera kogoś z każdej rodziny. Wiadomo, że w rodzinie, gdzie ta wiara jest silna i żywa, łatwiej ten głos powołania usłyszeć. Ale Panu Bogu nie przeszkadza żadna rodzina, by mógł kogoś wezwać na swoją służbę. I często zdarza się tak, że w rodzinie, w której coś obumarło, gdzie właśnie ta wiara została czymś zagłuszona albo po prostu nie ma jej w domu, często przez wezwanie dziecka z takiej rodziny budzi serca członków rodziny do wiary. I często przez to powołanie rodzice, rodzeństwo, inni krewni stają jakby o krok bliżej Pana Boga. Ja pamiętam, jak na jednym też z moich pierwszych urlopów spotkałam mojego kuzyna na ulicy. <clears throat> I widziałam też, tak wielu członków rodziny tej dalszej szczególnie przeżywało ogromne zakłopotanie, no bo jak się teraz ze mną przywitać? Ja mam na imię siostra Ewelina, z domu Małgorzata. Jestem siostrą, widzi mnie na ulicy i zupełnie nie wie, co powiedzieć. I kiedy ja pierwsza powiedziałam, cześć Zbyszek, on mówi, uff, ale mi ulżyło, nie wiedziałem, co ci powiedzieć. Że myślał, że to w jakiś sposób zmieni nasze relacje, czy nawet taka jego niepewność, takie zakłopotanie było dowodem na to, że myślał, że to życie zakonne odbiera nam też coś, co jest bardzo ludzkie, co jest bardzo naturalne. To kim jesteśmy i po co jesteśmy? To dzisiejsza Ewangelia za chwilę nam o tym bardzo pięknie opowie. Matka Boża przynosi Pana Jezusa do świątyni. Mówimy, że Pan Jezus jest światłem.
I nasze życie właśnie jest po to. Mamy jak Matka Boża nieść Pana Jezusa. Mamy być światłem, mamy nieść to światło i być światłem. Ja tak myślę, że gdyby już wiara umarła na całym świecie, to kiedy pojawiają się osoby w stroju zakonnym, czy to kobiety, czy to mężczyźni, to w sercach ludzkich, chociaż może w pozbawionych już wiary, musi poruszyć się myśl, jakieś uczucie względem Pana Boga. I o to poruszenie serca chodzi. My jesteśmy znakiem. Nasz strój przypomina o rzeczywistości nieba, zbawienia i o Bogu, który kocha każdego człowieka. I tak jest dobrze. Mamy być światłem. I inne określenie, które ostatnio spotkałam, które było taką wielką dla mnie radością i odkryciem też, czym jest życie zakonne, po co są w ogóle siostry na świecie. Tak bardziej myślałam o żeńskich wspólnotach, bo jestem częścią tej wspólnoty, ale myślę, że to dotyczy każdej właściwie wspólnoty życia konsekrowanego. Spotkałam takie zdanie i nie pamiętam tylko, gdzie je przeczytałam, że siostry są ciepłem Kościoła. Siostry są ciepłem Kościoła. I bardzo mi się to zdanie spodobało, bo rzeczywiście tak jest. Jeśli pójdziemy do kogoś, do mieszkania, ktoś chce nas ugościć i wszystko jest na stole i rozmowa miła, ale ogrzewanie nie działa, a jest tęga zima, to czujemy jakiś brak. Jakby wszystko jest inne, obecne. I gospodarz życzliwy, i posiłek na stole, poczęstunek, ale czegoś ważnego brakuje. Ciepła. Siostry są ciepłem Kościoła. Często siostry w swoich posługach są posyłane tam, gdzie już nikt nie chce pójść. Oczywiście każde zgromadzenie robi to we właściwy sobie sposób. Idzie do zadań, które wyznacza mu zgromadzenie, jaką myśl miał założyciel, jest to wpisane w konstytucję, w ustawy. Ale wszędzie, gdzie siostry idą, to przez to, że mają kobiece serce i Pana Jezusa niosą jak światło, dają jednocześnie ciepło. I tak jest dobrze, i tak powinno być. I jeśli, kochani, wy spotkacie osoby życia konsekrowanego, które z jakiegoś powodu nie są znakiem i nie są już światłem i nie mają w sobie już ciepła, To proszę Was dzisiaj, byście się za te osoby modlili, bo z całą pewnością Pan Jezus je wybrał, ale gdzieś to ognisko miłości zostało przygaszone. I wasza modlitwa może na nowo ten żar miłości w nich rozpalić. Dziś, w ten dzień, kiedy za chwilę też po Słowie Bożym będziemy z siostrami odnawiać nasze przyrzeczenia ubóstwa, czystości i posłuszeństwa, proszę Was też w imieniu moich współsióstr, byście modlili się, byśmy i były wierne Panu Jezusowi i byśmy Go tak ciągle chciały naśladować właśnie w ubóstwie, w czystości, w posłuszeństwie, jak wtedy, kiedy byłyśmy bardzo młode i z zachwytem serca, z tej pełni, z zachwytu i z miłości do samego Pana Jezusa poszłyśmy za Nim, kiedy zdecydowałyśmy się, że wszystko inne zostawiamy. Nie dlatego, że to jest gorsze, ale dlatego, że poczułyśmy zaproszenie Pana Jezusa i On nam powiedział, że jesteśmy Mu bardzo potrzebne. I za tą taką codzienną obecność przy nas tutaj w Winowie, za waszą też codzienną modlitwę, bo też codziennie, też w modlitwie różańcowej ta modlitwa płynie i za wszelkie dary waszego serca bardzo wam dziękujemy. I my też, jak wiecie, w naszym sanktuarium powierzamy was, wasze sprawy i tamto miejsce szczególnie jest dla was otwarte i tam to miejsce jest takim właśnie ogniskiem, przy którym Matka Boża przez nas chce dać wam też to ciepło. Bóg zapłać.